Cześć, jestem Zbyszek, alkoholik. Jaki mam stosunek do tego, że mój alkoholizm ze mną będzie do końca życia? Na dzień dzisiejszy pozytywny. Dlatego, że wiem, ile zyskałem dzięki tej chorobie, jakich zmian dokonałem w sobie. On jest dla mnie, ta choroba jest silnym motywatorem do działania, do rozwoju duchowego, do rozwoju emocjonalnego, do wprowadzania w życie zmian, które są mi niezbędne, żeby być bardziej radosnym, szczęśliwym człowiekiem. I to jest takie bardzo ważne, taki silny motywator, który mnie zmusza do zmian, których mi się niekiedy nie chce wprowadzać, a widzę, że trzeba je wprowadzić. Dlatego, że zauważam już to. Jest pełno akceptacji tego, zgody na to. Przede wszystkim akceptacji na stan rzeczywisty, w którym się znajduję. To są niesamowite rzeczy, czego się uczę. I ta moja choroba motywuje mnie do tego. Pamiętaj, nie jesteś sam. Cześć.